Żniwa zbożowe już za nami, ale e, żniwa, jeśli chodzi o rzodkwię oleistą, trwają. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Lubinia Mała w województwie wielkopolskim, gdzie przyglądamy się zbiorom właśnie tej rośliny w gospodarstwie pana Jana Nożewnika. Panie Janie, niech pan powie, jaki areał dzisiaj tutaj, jakie przeznaczenie tej rzodkwi?
jedenaście hektarów około i przeznaczenie do firmy nasiennej jako materiał siewny.
Skąd w ogóle pomysł, żeby pójść w kierunku tej rośliny?
Rentowność gospodarstwa. Zmienić po prostu profil, za dużo zbóż też mieliśmy w gospodarstwie, no i szukaliśmy innych rozwiązań.
No dobrze, to może pokrótce, jak ten profil właśnie wygląda, jaki areał uprawiacie, jakie są to rośliny oprócz tej rzodkwi?
Około dwieście hektarów, no w tym roku już zeszliśmy dużo ze zboża, mieliśmy około trzydzieści hektarów łubinu, ogórecznik lekarski, rzodkiew oleista i gorczyca.
To są wszystko plantacje nasienne, jeśli chodzi o te inne rośliny, a nie zboża?
Tak, dokładnie.
Właśnie, jak to tutaj wygląda, jeśli chodzi o plony na przykład tej tutaj akurat rośliny i innych, które są u was uprawiane nasiennie?
Rzodkiew akurat około tony powinna z hektara dawać. Inne rośliny zobaczymy. Jak będzie łubin w tym roku tak nie do końca wypalił, bo około półtorej tony tylko z hektara wyszło. Gorczyca niecałą tonę, więc też nie, niezbyt ciekawie. No ale warunki były jakie były, więc no ciężko się spodziewać czegoś lepszego. Zboża różnie. Pszenżyta od pięciu do niecałych sześciu ton. Żyto gdzieś w granicach pięciu ton. No najbardziej zawiódł jęczmień, który na niektórych polach dał tylko jeden przecinek cztery tony, a na najlepszym polu pięć przecinek siedem.
A te najniższe plony były spowodowane jakimś wymoknięciem, czy może właśnie brakiem opadów?
Tego nikt nie jest w stanie stwierdzić, bo plantacja jedna obok drugiej była przez miedzę dosłownie i nie wiemy, z czego to wynikało. Technologia była taka sama, środki te same, nawozy te same i z czego to wyniknęło, ciężko powiedzieć.
Czyli generalnie szału nie było, mówiąc kolokwialnie.
Dokładnie.
A jeśli chodzi o opłacalność, to dlatego właśnie przejście z tych zbóż na, na te rośliny, właśnie plantacje nasienne.
Dokładnie, no bo to zawsze jest trochę lepszy pieniądz, a zboża, no wiadomo, nawet jak sypną, no to cena jest niska, a jeżeli nie sypią, no w tym roku to nie dość, że nie sypały, to jeszcze nie ma ceny.
Lepszy pieniądz, ale więcej pracy?
Tak, trochę więcej pracy, no bo jednak y, trzeba to dosuszyć, najlepiej jeszcze tak na posadzce roz, rozrzucić, żeby to nie przeszło przez normalną suszarnię, żeby nie, zdąży, nie z, y, traciło zdolności kiełkowania, nie?
No właśnie, a to od zdolności kiełkowania również później zależy, ile za to otrzymacie?
Tak, dokładnie, no bo firma bierze towar tak jak idzie teraz z kombajnu. Następnie oni czyszczą, po wyczyszczeniu materiału ważą ten materiał, który jest wyczyszczony, który się nadaje jakby już później jako materiał siewny. No i później jest jeszcze sprawdzanie zdolności kiełkowania, jeżeli wszystko wtedy jest ok, no to jest wypłacone, pieniądze są wypłacane za gotowy już towar.
No dobra, przejdźmy trochę do klas bonitacyjnych, na jakich tutaj działacie, jak to wygląda.
Trzeciej klasy mamy z tych dwustu hektarów może cztery pięć hektarów i większość to jest czwarta, piąta, no ale szósta Z też jest.
Czyli jakichś wielkich wymagań też tutaj akurat ta rzodkiew, rzodkiew nie ma.
Nie. Czwarta klasa, czwarta B, dobra piąta, spokojnie jej wystarczy.
Kiedy w ogóle była wysiewana ta roślina, jak to tutaj przebiegało, jakieś konkretne zabiegi dodatkowe przeprowadzaliście?
Nie, z, siew był tylko robiony w początkiem kwietnia, a dodatkowe zabiegi no to tylko odchwaszczanie i w tym roku był problem z, z owadami, nie? Z owadów było mnóstwo, no i tak jak w rzepaku trzeba było spać na polu.
Mamy końcówkę sierpnia, to jest optymalny termin, jeśli chodzi o zbiór?
Tak, zazwyczaj druga połowa sierpnia, trzeci rok mamy tą rzodkiew i zawsze tak wypadało, że druga połowa sierpnia mieliśmy zbiory.
Stoimy obok kom- kombajnu marki Massey Ferguson, więc teraz zapytam o sprzęt. To jest sprzęt należący do gospodarstwa?
Tak.
Wszystko robicie we własnym zakresie, czy jakieś usługi najmujecie również?
Nie, wszystko staramy się we własnym zakresie robić.
No to jakie sprzęty są w gospodarstwie, jakie ciągniki właśnie, jak tutaj ten, jeśli to wygląda, jeśli chodzi o ten kombajn?
No kombajn zbożowy mamy ten tylko, później mamy dwa ciągniki New Hollanda, Zetor, no i później opryskiwacz, przyczepy, rozsiewacz nawozów. To jest wszystko tak na dobrą sprawę.
No dobra, skoro dzisiaj akcja żniwa, to więcej o tym kombajnie, jaki to jest model, od kiedy on pracuje w gospodarstwie, ile już przepracował?
czternaste żniwa idą kombajnu. No, model siedemdziesiąt dwa czterdzieści cztery Activa. No, nam, u nas na nasze areały sprawdza się. Czasami chciałoby się mieć trochę większy kombajn, ale na nasze potrzeby wystarczy.
dwieście hektarów spokojnie obrobi.
Tak jest, dokładnie.
No właśnie, a tu jakieś inwestycje przewidziane jeszcze kolejne w park maszynowy?
No w tym roku jeszcze tylko inwestycja była jedna, a mianowicie header płachtowy, bo ogórecznik, który mieliśmy, no nie da się tego zebrać, zdesykować albo cokolwiek innego zrobić z tym, tylko musi być to na pokosach, musi dojrzeć na pokosach. No i żeby ułatwić nam zbiór z pokosów, no to była inwestycja w header płachtowy.
Czyli to też jest tutaj ważna kwestia, żeby te rośliny, które wybieracie do, do uprawy, to tak, żeby zebrać swoim kombajnem?
Tak jest, wszystko właśnie pod kątem tego, żeby swoim kombajnem zbierać.
No, jeśli chodzi o ustawienie tej maszyny, tutaj jakieś yy, Nie wiem, dodatkowe kwestie, jak to wygląda, jeśli chodzi właśnie o ustawianie sit czy prześwitu, jak to tutaj jest?
No sita y, trzeba ustawić tak jak przy rzepaku. Szczeliny są minimalnie ustawione, bo rzodkiew niestety ciężko się omłaca. To nie jest rzepak, który puknie się i on się sam osypie, tylko ona się ciężko omłaca, no i trzeba szczeliny mieć na minimum skręcone, żeby wycierało się na bębnie. No i bęben też nie może mieć zbyt wysokich obrotów, bo od razu połówki się pojawiają.
Czyli trochę wolniej tu się działa niż w zbożach.
Dokładnie.
Większą uwagę trzeba przywiązywać do tego, żeby zebrać ten materiał.
Tak jest. No trochę więcej uwagi, trochę wolniej jechać, no ale ważne, żeby efekt był zadowalający.